Proszę Państwa, Mariusz Majchrzak, agent nieruchomości na Florydzie. Dzisiaj pokażę Wam yy, apartament w bardziej przystępnej cenie. Nieco ponad trzysta tysięcy dolarów. Jedna sypialnia na, w mieście, które nazywa się Aventura. Właśnie idziemy tam rzucić okiem, jak to się mówi przysłowiowo. E, zobaczymy, mamy widok na kanał. trzysta dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Fajne, fajne dosyć osiedle. Dobre amenities, mają fajny basen z widokiem na, na zatokę, siłownię, tenis, tenis court, także no zobaczymy. Tak to wygląda. High security. Brama się otwiera i wpuszcza nas tutaj. Ja się co o tym myśli wszystkim. Dobra, otworzyło się, idziemy na spotkanie. Mm. Pełen luksus. Jak to mówią w Ameryce, amerykański sen. Co znaczy palemki? Zobacz, misia tutaj. Ładne osiedle jest. Już mi się podoba. Wow, niesamowity widok. Tutaj mamy jeszcze.
Oh, wow.
Idziemy tutaj koło, koło wody.
Jaki ładny basen.
Było, było widać basen?
Tak.
Basen z widokiem na wodę też.
No
Mhm. Chciałbyś tu się mieszkać?
I mean, jakby było na przykład nasz dom.
O, ja tutaj pokazywałam na dole, któryś z tych na dole.
Tak?
Mhm.
Bardzo przyjemnie, no.
Przyjemnie.
Jakby tu był nasz dom, to wtedy ja bym lubiła.
Ale bardzo wąskie.
Tak wygląda z zewnątrz. Zadbana klatka schodowa.
Tylko my my to tak szybko
Ale nie, dlaczego musimy? Mama.
No mi się tata nagrywa film, także może zminimalizuj liczbę pytań.
Yes. Hi.
Hi.
I'm Julie from Redfin. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Hello.
Hi. Is it okay to do like a quick video?
Yeah, sure.
Thank you.
Just try to avoid the exit.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Yeah. <laughs> It's my personal stuff I have to work.
Yes, yes.
Yeah. Hi. What's your name? So let me know if you have any questions. I mean, you can walk through. It's very self-explanatory. I mean, you get some light here.
Yes.
You know, the balcony is open. You get like a nice, you know, water view, like a nice breeze.
Tarasik całkiem przyjemnych rozmiarów. Widok na wodę.
Okay.
You have a pretty large balcony. As you can see, you have like a nice little table to eat and some, you know.
Yes. So this is not impact, right? That's a standard windows.
No, that's why I have shutters.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yeah, you have shutters. As you can see, everything has been remodeled, completed.
Yes.
The kitchen is nice and open. You see the black stainless steel appliances all throughout.
Were you able to figure out the, the is it like in terms of rentals, is it twelve times a, a year, thirty days minimum, or yeah?
Yeah. So I think they're very flexible.
Yeah, thirty so thirty days minimum, so you can rent twelve times a year, yeah.
twelve times a year, thirty days minimum, okay.
Yeah, you have a lot of closet space.
Yeah.
A new washer and dryer, something that's important to note.
Mm-hmm.
Um, and then, of course, I mean, beautiful bathroom with the two sinks.
Mm-hmm.
Very well maintained.
And what's here?
That's the connecting door to the, the, the master bedroom.
Bedroom, okay. Mm-hmm.
So the guests don't need to go through the bedroom
Yeah,
Oh, yeah,
to get to that.
you have your privacy.
yeah, that makes sense. Mm-hmm. And it's also, the terrace is accessible.
And you have access? Yeah, you have access from the room to the, uh,
Okay. Perfect. Yeah.
the balcony.
Oh, that, that's okay. We already.
And wait till you see the walk-in closet. I mean, it's like, it's impressive, yeah, and it's, it goes far.
It's huge. I mean, for, for one bedroom. Yes.
Yeah, you have a lot of space. I actually haven't seen the,
Mm-hmm. It looks good.
yeah.
Girls gonna like the closet.
So there's a lot of space in here.
Mm-hmm.
You gotta see the closet.
Yeah, the closet is impressive.
Yeah.
<laughs>
Oh wow, that is a good size.
That's a good size closet.
Yeah, yeah.
I didn't ex- I didn't expect that.
Us ladies, we love, I know.
Yeah.
<laughs> It, it, yeah, it's like eye-catching.
Teraz idziemy obejrzeć basen, siłownię i inne atrakcje. Ładna zieleń. Tu jest mniejszy basen. Też atrakcyjny. Tu jeszcze kort tenisowy. Teraz idziemy tutaj na większy basen. Wszędzie ładne akcenty. A tu Halloween. Pająki. What happened? Is it closed? Więc tak wygląda ten klubowy pokój. Małe zamieszanie, bo dzieci tu walczą. I jest taki basen.
I'm gonna hold the door for you just in case.
Ładny basen z widokiem na kanał. Tu jest jacuzzi.